BB, witam, witam widzowie tego typu łobaban, tego typu. Dzisiaj sobota. Łobaben. Ciekawa, czy będzie gorąco, czy będzie, czy nie. <laughs> Nie, żarty żartami. Upalnie będzie znowu, tak jak zawsze, widzowie. Słuchajcie, chyba rozumiecie, o co chodzi z tymi plotkami. Ja wczoraj wam przekazałem co i jak, że po prostu dajecie się wkręcać różnymi plotkami. Ja się nie wkręcam, ani nic, tylko tak mówię poważnie, że po prostu się sami siebie wkręcacie z tymi plotkami, bo coś. I tego nie rozumiem, widzowie, że wy siejąc takie plotki robicie się z siebie debila. Tak się mówi. Bo wy mówicie, o, bo Wowunio robi bekę. Od tego zacznę, widzowie, tak jak mówiłem wczoraj na filmiku, my się tyle lat znamy, no to jak? Po prostu nie jest, robimy zagranie, specjalne zagranie, żebyście się złapali w pułapkę, jak się mówi. Widzowie, no i po prostu takie jest życie, no co? Jak jest fame, dojebany fame, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, jak się mówi, widzowie. No właśnie, widzowie. I to jest właśnie to, że wy o byle co mówicie, a bo Wowunio zrobić z siebie bekę i inne rzeczy. Czy jeszcze tam było tego, że co to było? Już wiem co. Tam, że na wschodniej, jak był bonus BGC, tego. Dla mnie widzowie, to nie jest beka. Z tego powodu, że ja mu robię fame, on mi. I to nie ma to, że jest jakaś beka czy coś, jak wy to rozumiecie, widzowie. Tylko po prostu ja mu tworzę fame i on mi. Na zmianę. Właśnie, widzowie. A tego nie widzicie. Tylko widzicie ten pierdolony fragment, że Wowunio robi ze mnie bekę. A właśnie, widzowie. I to wam powiem, widzowie, że po prostu sami z siebie robicie bekę. Słuchając plotek jakiś.
Ja mam polewki z was. Że słuchacie plotki, nie plotki, chuj nie muje, jak się mówi. <coughs> Właśnie. Wy siejecie plotki, wy słuchacie tych debili dookoła. Zaraz raz a porządnie wysłuchać, to słuchacie debili, a później zostajecie frajerami. No sorry, że tak mówię, jak wiecie o tym, że jestem szczery do bólu. Proste? Proste. Widzicie? Jakbyście trochę się skumali, pomiędzy wierszami są... Jak to wam powiedzieć? Pomiędzy wierszami są słowa. Ukryte słowa, które... Taki przekaz jest. Ale jak ktoś nie jest kumaty, tylko pogląda na odpierdol, no to oglądajcie. Tego typu. Pomiędzy słowami jest przekaz. A ktoś kuma, to powinien wiedzieć, a kto nie, wasza sprawa, nie moja. Tego typu. No właśnie. Wy się nakręcacie, bo ktoś tam pierdolną plotkę. Uwierzcie mi widzowie, że jak ja bym w to wierzył w plotki, to bym osiwiał już w takim wieku. No właśnie. Albo na starość, o. Widzowie. No. Po prostu sami z siebie się wkręcacie. No ale jak uważacie, to jest wasza sprawa, nie moja. Proste, widzowie. Ja powiedziałem krótko. Słuchajcie dalej, a zimą będziecie chodzić w klapkach, jak się mówi. Tego typu. Bang, bang!